Co to jest kręgozmyk i retrozmyk? Tego wszystkiego dowiesz się z dzisiejszego odcinka Diagnostyka fizjoterapii. Z tej strony Łukasz, miłego oglądania. Standardowo aspekty tej serii do zobaczenia w tym filmiku. No i pamiętaj o tym, żeby zostawić lajka, komentarz, jeżeli film będzie wartościowy, pozwoli to trafić do większej ilości pacjentów. Jaka jest naturalna struktura kości? Chciałbym, żebyś zwrócił uwagę tutaj na tą linię między piątym kręgiem lędźwiowym czy kością krzyżową, ale analogicznie idąc do góry, również w tym miejscu zwróć uwagę, że jest swego rodzaju linia. Pamiętaj o tym, że Twój kręgosłup jest ustabilizowany przez silne więzadła. Tutaj w tym miejscu więzadło podłużne przednie kręgosłupa, tutaj więzadło podłużne tylne kręgosłupa, między wyrostkami kolczystymi z tyłu, tak zwane więzadło żółte, ale tutaj już szereg innych więzadeł, które mają na celu ustabilizowanie tego rejonu. Obserwując rezonans, zdjęcia rentgenowskie czy tomograf, w tej sytuacji zauważ, znowu masz swego rodzaju linię i powinno to wyglądać w ten sposób. No ale z jakiegoś powodu tutaj ta linia zostaje zaburzona, tutaj znowu ta linia jest w coraz gorszym stanie, aż w końcu tą linię całkowicie tracimy. Tutaj wysunięcie się tego kręgu do przodu to jest właśnie dzisiejszy temat kręgozmyku i tak zwanego retrozmyku. Pamiętaj o tym, że w tym temacie bardzo dużym problemem jest rdzeń kręgowy, który występuje tutaj pomiędzy trzonem kręgu, wyrostkiem kolczystym, w otworze rdzenia kręgowego. No i może dochodzić później do swego rodzaju komplikacji neurologicznych, dlatego jest to bardzo ważne, żeby w tym przypadku podjąć odpowiednio wcześnie działanie i żeby przeciwdziałać komplikacji. Jeżeli popatrzysz na zdjęcie rezonansu, tomografu, wspomnianego rentgena, w tej sytuacji zauważysz, że tutaj ta linia może być w jakiś sposób zakrzywiona i to, co zauważysz tutaj, jest swego rodzaju uskok. To jest tak zwany nasz dzisiaj omawiany kręgozmyk. Więc czym to właściwie jest? Kręgozmyk jest przesunięciem, zsunięciem się kręgu względem tego na dole do przodu bądź do tyłu. Jeżeli występuje do przodu, jest to tak zwany kręgozmyk, jeżeli do tyłu, nazywamy to tak zwanym retrozmykiem. Kręgozmyki najczęściej występują w odcinku lędźwiowym i szyjnym, a w odcinku piersiowym najczęściej tak zwany retrozmyk. To wynika z krzywiz kręgosłupa, to wynika z biomechaniki. Jakie są przyczyny? Oczywiście możemy tutaj powtórzyć wszystkie przyczyny, które predysponują do problemu z kręgosłupem, ponieważ kręgozmyk może być swego rodzaju powikłaniem, skutkiem zmian zwyrodnieniowych, przeciążeń układu mięśniowego, może uszkodzeniem układu więzadłowego, braku stabilizacji w tym rejonie, więc siedzący tryb życia, nadwaga, specyficzny zawód, forma wykonywanego zawodu, brak lub nadmierna aktywność fizyczna, pamiętaj o tym, również wpływa na zmiany degeneracyjne kręgosłupa, niewyleczone urazy, to wszystko będzie predysponować do swego rodzaju problemów. Pamiętaj, że z wiekiem dochodzi do szeregu zmian fizjologicznych w naszym organizmie.
W tym również zauważamy większe tendencje do ewentualnych problemów w kwestii stabilizacji kręgosłupa, czyli myśląc pod względem chociażby kręgozmyku i retrozmyku. Zaburzenie statyki kręgosłupa w sytuacji, kiedy kręgosłup za bardzo wygina się do przodu, wygina się do tyłu, czy może jest spłaszczony. Pamiętaj o tym, że to wpływa na tak zwaną biomechanikę, czyli wytrzymałość kręgosłupa i wtedy masz większe też ewentualne możliwości tego problemu jak kręgozmyk czy retrozmyk. No i pamiętajmy o wadach wrodzonych, kiedy dochodzi do defektów, problemów w trakcie rozwoju, również może dojść do takich komplikacji jak wrodzony kręgozmyk, retrozmyk. Jakie są objawy? Bardzo często początkowe stadium kręgozmyku występuje przez przypadek, szukając dyskopatii, przepukliny, różnego rodzaju innych objawów, wychodzi takie coś jak kręgozmyk czy retrozmyk. Więc bardzo często są to bóle kręgosłupa, czy to odcinka lędźwiowego, piersiowego czy szyjnego, bóle, które później stają się uporczywe, problematyczne w trakcie spoczynku, w trakcie nasilenia aktywności. Pamiętaj o tym, że wszystko zależy od stopnia kręgozmyku, retrozmyku, więc również jest to uzależnione od Twojego stanu zdrowia, od po prostu Twojego organizmu. Pamiętaj, że zauważamy takie coś jak zaburzenia układu mięśniowego, zaburzenia ruchomości, nawracające dolegliwości. Kręgozmyk powoduje stany zapalne, może podać obrzęki, różnego rodzaju zaburzenia ruchomości kręgosłupa w tym rejonie. Więc tak jak powiedzieliśmy, dobra diagnostyka to klucz w takim przypadku. Jeżeli występują przede wszystkim nawracające dolegliwości, Twój terapeuta, lekarz, ktokolwiek, kto Cię przyjmuje, powinien takie badania zalecić. Sztywność poranna i objawy neurologiczne. Objawy neurologiczne głównie z powodu występowania nerwów w rdzeniu kręgowym, więc to jest największe później niestety ryzyko, może dojść do uszkodzenia rdzenia kręgowego. Jeszcze raz, jaki jest obraz? Jeżeli przeanalizujesz, tutaj będzie swego rodzaju uskok, tutaj możesz również zauważyć swego rodzaju schodek, więc to jest tak zwany kręgozmyk. Jeżeli mówimy o retrozmyku, będziesz widzieć wysunięcie w drugą stronę. Jaka jest perspektywa leczenia? Jeżeli chodzi o kwestię kręgozmyku, retrozmyku, niestety bardzo często będzie również potrzebne leczenie farmakologiczne, zmniejszenie objawów, zmniejszenie stanu zapalnego, może obrzęku. Wszystko zależy od Twojego stanu zdrowia. No i niestety czasami potrzebna jest interwencja chirurgiczna, więc wszystko zależy od stopnia zaawansowania i perspektywy leczenia. Docelowo chcemy zmniejszyć dolegliwości, chcemy poprawić ruchomość stawów, ustabilizować kręgosłup, Przez co docelowo nasze działanie terapeutyczne mają to miejsce odciążyć. Tu nie chodzi o cudowne wciśnięcie kręgozmyku do środka, bo takiej metody nie ma, jeżeli ktoś by nas stuknął młotkiem. Niestety tak to nie działa, ale jeżeli ustabilizujemy kręgosłup, jesteśmy w stanie delikatnie ten kręgozmyk zmniejszyć, jesteśmy w stanie przeciwdziałać przeciążeniom, żeby po prostu nie było pogłębiania tej dysfunkcji, co zauważamy prowadząc takich pacjentów w gabinecie. To wszystko, co robisz, ma wpłynąć na odżywienie tkanek, ma wpłynąć na poprawienie witalności, no i przede wszystkim przeciwdziałać przeciążeniom. Pamiętaj o dysfunkcji. Jeżeli występuje dysfunkcja w stylu kręgozmyku, masz dużą perspektywę nawracających przeciążeń, co niestety wiąże się z tym, że musisz wyciągnąć wnioski i te wnioski po prostu jakieś tam kroki przestrzegać, tak? Długofalowo niestety to się wiąże ze zmianami na całe życie. Od czego zacząć w przypadku kręgozmyku i retrozmyku? Przede wszystkim diagnostyka. Ortopeda, neurolog może skierować się na bardziej specjalistyczne badania, rezonans magnetyczny, tomograf, sprawdzić stan kręgosłupa. Pamiętaj o tym, że w tym wszystkim należy kręgosłup po prostu wzmocnić, odciążyć, więc kompetentny fizjoterapeuta, osteopata, może masażysta w tym przypadku również może pomóc. Zwróć uwagę, chcesz przede wszystkim odciążyć plecy, wzmocnić organizm, a nie myśleć tylko wyłącznie na temat kręgozmyku i na temat kręgosłupa, tylko na temat tej dysfunkcji. W tym wszystkim sugerowałbym przemyślenia wzmocnienia organizmu pod względem jedzenia, aktywności fizycznej, więc znowu dobrej jakości dietetyk, trener personalny, psycholog, psychoterapeuta to są zawody, które również mogą Ci w fajny sposób pomóc, żeby wzmocnić organizm. Tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że nie jest za późno. Wyciągniesz wnioski i podejmiesz pewne kroki. Szukaj dobrych terapeutów, szukaj specjalistów w Twoim rejonie, no i działaj przede wszystkim, żeby nie uciekał czas. Jeżeli film był wartościowy, zostaw lajka, subskrybuj kanał i dzisiaj tyle ode mnie w tym filmiku. Pozdrówka i dzięki wielkie za spędzony czas.